Dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam opowiedzieć historię czarnego prochu. Historię dużo bardziej dokładną i poważną niż to, co można wyczytać w Wikipedii, tudzież popularno-naukowych opracowaniach i artykulikach. Dziś, korzystając z czarnego prochu, nawet z tak ordynarnego czeskiego wezuwitu, tak naprawdę nie zdajemy sobie sprawy, iż prochy o tych parametrach udało się opracować dopiero w dziewiętnastym stuleciu. Wcześniej przez kilkaset lat proch stale ewoluował. O tej właśnie chemiczno-technologicznej ewolucji chciałbym opowiedzieć Państwu w pierwszej części wykładu, w drugiej zaś skupić się bardziej na skutkach militarnych, gospodarczych i społecznych zastosowania czarnego prochu. Jaka zatem była techniczna historia tego czarnego, diabelskiego wynalazku? Według takiej najbardziej rozpowszechnionej opinii czarny proch wymyślili Chińczycy. Nie jest to do końca prawda, gdyż mieszaniny pirotechniczne oparte o saletrę były znane już w głębokiej starożytności. Chińczycy rzeczywiście wpadli na pomysł, żeby z saletrą zmieszać zmielony węgiel drzewny oraz siarkę. Mieszanina uzyskana przez Chińczyków nie miała jednak zbyt wiele wspólnego z klasycznym prochem strzelniczym, przynajmniej w naszym europejskim tego słowa znaczeniu. Rzeczywiście chińska mieszanka spalała się bardzo dobrze, natomiast parametry jej spalania pozwalały na wykorzystanie jej do produkcji pirotechniki, rozrywkowych fajerwerków, tudzież napędzanie quasi-rakietowych silniczków zwanych podówczas dymiącymi strzałami. Proch czarny, proch strzelniczy, który trafił w czternastym wieku do Europy, był tak naprawdę swoimi możliwościami zbliżony do swojego chińskiego odpowiednika. Alchemicy pracujący na królewskich dworach europejskich odkryli jednak jego gigantyczny potencjał rozwojowy i przystąpili do intensywnych prac. W przeciągu kilkudziesięciu lat mniej lub bardziej udanych prób i eksperymentów udało się opracować skuteczny materiał miotający. Materiał na tyle skuteczny, iż całkowicie zmienił sposoby prowadzenia wojen. Żeby zrozumieć dokładnie historię prochu w końcu średniowiecza, w początku ery nowożytnej, musimy zająć się troszeczkę chemią, jak i też realiami współczesnego świata. Dla ówczesnych alchemików głównym problemem był dostęp do surowców. Paradoksalnie najłatwiej można było dostać siarkę. Siarka była znana już od starożytności i występowała w Europie w bardzo wielu miejscach. Począwszy od takich typowych zależyn, jak te nasze pod Tarnobrzegiem, aż po gotowe bryły siarki wyrzucane przez wulkany z Półwyspu Apenińskiego. Siarkę wystarczyło jedynie odpowiednio rozdrobnić i wymieszać. Trochę więcej zabawy było z pozyskaniem dobrego, jakościowego węgla drzewnego. Węgiel oczywiście też już od wielu stuleci wypalano z drzew liściastych. W przypadku prochu potrzebny był węgiel z jak najmniejszą domieszką zanieczyszczeń stałych. Najlepsze pod tym względem okazały się drzewa miękkie. Olcha, topola, ewentualnie wierzba, tudzież orzech na południu Europy.
Na potrzeby prochu pozyskiwano węgiel również ze spalania włókien lnianych i konopnych. No tutaj po prostu zwęglano stare, zużyte i niepotrzebne już nikomu szmaty. Największą zabawą natomiast było pozyskanie odpowiednich ilości i jakości saletry. Sama saletra również była znana już od wielu stuleci, wykorzystywano ją bardzo chętnie do konserwacji mięsa. Natomiast dużo większym problemem była jej cena oraz, co tu dużo ukrywać, sposób pozyskiwania. Saletrę uzyskiwano z gówna. Tak, nie przesłyszeli się Państwo, głównym źródłem saletry były odchody ludzkie i zwierzęce. Jak ten proces przebiegał? No tutaj ukłon w stronę chemii i biologii. Otóż saletra była produktem działalności życiowej bakterii z grupy Nitrobacter. Bakterie te rozkładające związki azotu, no, głównie mocznik, z ludzkich i zwierzęcych odchodów produkowały grupę anoniową N O trzy. Ja z góry przepraszam wszystkich chemików i wielbicieli tej szlachetnej nauki za uproszczenia, których się dopuszczam, ale dla zrozumienia historii produkcji prochu są one po prostu niezbędne. Zwłaszcza iż przemawiamy głównie do humanistów i to humanistów pisanych przez duże H. Czym były saletry? No, czym są saletry? Saletry są to sole kwasu azotowego, sole wytworzone z metalami lekkimi, z wapniem, z sodem bądź z potasem. W wyniku działalności bakterii powstawała ta grupa N O trzy, która doczepiała się do metali zawartych w glebie bądź w tym otoczeniu, no, nazwijmy to ładnie, latrynowym. Najczęściej w warunkach europejskich takim powszechnym metalem był wapń. Powstawała w ten sposób saletra wapniowa, a jeżeli warunki pozwalały, grupa N O trzy doczepiała się do sodu bądź do potasu. Co było główną zaletą saletry, niezależnie od tego, jaki tam był metal? Otóż był to rozkład pod wpływem temperatury. Saletry podgrzane ponad trzysta trzydzieści stopni Celsjusza ulegają rozkładowi, wydzielając wolny tlen. Oczywiście średniowieczni alchemicy nie mieli o tym bladego pojęcia, natomiast ze zdumieniem obserwowali efekty tych reakcji. Efekty reakcji, w wyniku których słabopalne materiały, takie jak siarka czy węgiel, nagle przez przeistaczały się w morze ognia i dymu. Pierwsze kilkadziesiąt lat prochu w Europie było tak naprawdę serią mniej lub bardziej udanych eksperymentów. Trudno tutaj mówić o jakiejś zmasowanej produkcji. Na zasadzie prób i błędów udawało się z czasem opracować proporcje nowego wynalazku. Proporcje bardzo zbliżone do tych dzisiejszych. Proporcje, w których stosowano siedemdziesiąt pięć procent saletry, piętnaście procent węgla i dziesięć procent siarki. Zastosowanie takich proporcji pozwalało na całkowite spalenie wszystkich składników.
W efekcie uzyskiwano prawie ponad pięćdziesiąt procent odpadów stałych w postaci dymu i czterdzieści cztery procent gazów. No, procenty te wyliczono oczywiście kilkaset lat później, natomiast efekt był na tyle porażający, iż warto było się nad nim skupić i badać dalej. Produkcja prochu okazała się zajęciem niezwykle ryzykownym i niebezpiecznym. Regularnie dochodziło do pożarów, wybuchów bądź potężnych eksplozji, w wyniku których ginęli prawie wszyscy zajmujący się tym procederem. Ci, którym udało się przeżyć, z czasem opracowali procedury bezpieczeństwa, które są tak naprawdę stosowane aż po dzień dzisiejszy. Oczywiście w trakcie produkcji prochu zauważono, iż jest on niezwykle wrażliwy nie tylko na otwarty płomień, ale również na iskry. I to nie tylko iskry wykrzesane gdzieś tam z krzesiwa czy w wyniku tarcia metalu o metal, ale również na iskry elektryczne. Tak, naelektryzowany sweter też był w stanie yy, zapalić ten proch. Oczywiście o elektryczności statycznej nie miano wtedy pojęcia, ale gdzieś tam w ciemnościach widziano przeskakujące z wełnianego sweterka iskierki. W wyniku tych wypracowania tych procedur udało się jako tako okiełznać produkcję prochu. Zauważono również, iż efekt jest znacznie lepszy, kiedy składniki są dokładnie rozdrobione i bardzo dokładnie wymieszane. Proch uzyskany w ten sposób był produktem bardzo kapryśnym i nietrwałym, głównie ze względu na zastosowanie niskiej jakości saletry. To, o czym wspomniałem, właśnie saletra wapniowa. Na czym polegała różnica pomiędzy saletrami stworzonymi na podstawie poszczególnych metali? Otóż polegała ona na higroskopijności, czyli zdolności pochłaniania wilgoci. Saletry wapniowe i sodowe, czyli te najpowszechniejsze, chłonęły znacznie bardziej tą wilgoć niż najrzadsza saletra potasowa. Miało to szczególne znaczenie w przypadku prochu, gdzie przekroczenie wilgotności powyżej jednego procenta tak naprawdę już pozbawiało proch jego właściwości, a większe zawilgocenie prochu tak naprawdę zmuszało do yy, jego produkcji od nowa. Dużym problemem było również niejednolite spalanie się prochu. Te pierwsze prochy były roztarte do takiego stopnia, że trzeba było je odpowiednio rozmieszczać w ówczesnych działach. No, wczesne bombardy, bardzo prymitywne zresztą, strzelały tylko i wyłącznie dzięki odpowiednim umiejętnościom puszkarza. To, czy w ogóle dojdzie do wystrzału, zależało od wiedzy, doświadczenia, no i real, <laughs> tak naprawdę realnego doświadczenia puszkarzy. Zbyt mocne ubicie prochu powodowało, iż ładunek nie spalał się całkowicie. Ogień, który dostawał się do środka komory poprzez otwór strzałowy, nie był w stanie rozprzestrzenić się na cały ładunek. Bardzo często dochodziło do sytuacji, że kula była wypychana jedynie przez część spalonego prochu, reszta natomiast dopalała się w otwartej już lufie, całkowicie niszcząc całe ustrojstwo, w którym się znalazła. Normą były również częste eksplozje samych dział. No, niemniej jednak efekt z ostrzału artyleryjskiego, szczególnie przy oblężeniach zamków bądź fortec, był na tyle istotny, że postanowiono dalej eksperymentować nad okiełznaniem tego niebezpiecznego mechanizmu. W krótkim czasie prace puszkarskie i prace nad prochem stały się chyba najszybciej rozwijającą się gałęzią nauki i rzemiosła w tej kończącej się średniowiecznej Europie. Ciągłe udoskonalanie metod produkcji prochu doprowadziło dość przypadkowo do jego doskonalenia. Dbając o bezpieczeństwo, starano się zminimalizować ryzyko zapłonu prochu podczas jego mielenia. No, tutaj z pomocą przyszedł najprostszy, banalny pomysł w postaci lekkiego zwilżenia wszystkich składników. W rezultacie taka wilgotna masa była niepodatna na iskry. Dodatkowo zauważono również, iż zwilżone składniki znacznie lepiej przecierają się ze sobą, tworząc po kilkunastu godzinach mielenia takiej lepkiej pasty praktycznie jednorodną masę. Uzyskaną w ten sposób masę prochową rozsmarowywano na specjalnie przygotowywanych tacach i następnie suszono. Posuszony w ten sposób proch rozbijano na drobne granulki. W ten oto sposób, dbając niejako o bezpieczeństwo produkcji, uzyskano proch granulowany. Efekt był o tyleż ciekawy, co zaskakujący. Okazało się, iż proch granulowany znacznie lepiej spala się w lufie. Paradoksalnie dzięki niejako naturalnym przestrzeniom pomiędzy poszczególnymi ziarnami prochu, impuls ogniowy przechodził od zapału praktycznie błyskawicznie obejmując cały ładunek. Pozwalało to na uniknięcia częściowego bądź niecałkowego, niecałkowitego spalania. Efekt był o tyle ciekawy, iż znacznie wzrósł, znacznie wzrosła siła i energia wystrzału. Znacznie bezpieczniejsze stało się również dozowanie prochu, jak i też jego bezpośrednie wykorzystanie. Kolejnym takim punktem yy, dość ciekawym w rozwoju prochu było pozyskanie nowych źródeł saletry. O samym pozyskiwaniu saletry opowiem Państwu bardziej szczegółowo, o organizacji tego procederu opowiem Państwu w drugiej części wykładu. Natomiast tutaj musimy jeszcze wspomnieć właśnie o tym, jak sobie radzono w taki sposób jeszcze początkowo chałupniczy z pozyskiwaniem tej saletry u schyłku średniowiecza i początku ery nowożytnej.
Otóż yy, ta ilość saletry, którą można było pozyskać yy, z miejskich latryn, tudzież z wiejskich chlewików, była zdecydowanie niewystarczająca na potrzeby produkcji prochu, produkcji, na którą pojawiał się coraz większy popyt. Wydanie specjalnych królewskich edyktów dla zbieraczy saletry tylko chwilowo rozwiązało problem, gdyż ruszyli oni w, w naród, obdrapując właśnie chlewiki, latryny i tym podobne przybytki z naturalnej saletry. Jednak cały czas było tego towaru zbyt mało. No, rozpoczęto więc produkcję saletry na sposób quasi przemysłowy, budując tak zwane farmy saletrzane. Tutaj mam dla Państwa taki dosyć ciekawy przepis z epoki Odrodzenia, w którym to rekomenduje się zasady produkcji yy, saletry właśnie na tego typu sposób, tego typu hodowlach. Recepta z roku tysiąc pięćset sześćdziesiątego pierwszego. Należy zmieszać ludzkie fekalie z moczem tych, którzy piją wino lub mocne piwo, z nawozem koni karmionych owsem oraz wapno ze starego roztworu budowlanego lub sztukaturki. Warstwę tak przygotowanego nawozu głębokości do kolan mieszać i chronić przed deszczem. No cóż, efekty tego typu działań pojawiały się mniej więcej po roku. Średnio przetworzenie tych związków azotowych przez bakterie Nitrobacter zajmowało od półtora roku do dwóch lat. To oczywiście w zależności od klimatu i pogody w danym sezonie. Głównym problemem saletry uzyskanej w ten sposób był jednak jej główny skład chemiczny. Zalecenia do dosypywania wapna rzeczywiście przyspieszały cały proces, natomiast powodowały to, iż saletra powstawała głównie ta najsłabsza, wapienna. Z czasem jednak poradzono sobie, zamieniając wapń potasem. Tutaj z pomocą przyszedł produkowany w Rzeczypospolitej na masową skalę potaż. Potaż, czyli węglan potasu, ta rozpuszczalna część popiołów. W wyniku dość prostej reakcji chemicznej grupa N O trzy przechodziła z saletry wapniowej do potasu, natomiast bardziej ciężkie związki wapnia wytap-, yy, jako pierwsze wytrącały się z całego roztworu. Wzbogacona w ten sposób saletra oczywiście nigdy nie była stuprocentowo czysta, natomiast yy, dzięki takiemu prostemu zabiegowi uzyskiwano dość dobrej jakości saletrę potasową, która była zdecydowanie mniej higroskopijna od y, saletry sodowej bądź wapniowej. Oczywiście wpływało to na jakość i trwałość prochu.
Bardzo dużym problemem nierozwiązanym praktycznie aż do dziewiętnastego stulecia było przechowywanie prochu. Tak jak wspomniałem, pomimo tego, iż dokonano postępów w postaci granulacji prochu, nadal walczono bardzo z jego higroskopijnością. Proch najczęściej przechowywano w drewnianych, dębowych beczułkach, no mniej więcej tej wielkości. Higroskopijność prochu była jednak na tyle duża, iż nawet dobrze przesuszone drewno było po pewnym czasie dość szybko degradowane przez przetrzymywany w nim proch. Proch po prostu wysysał te resztki wilgoci, które były w drewnie. W efekcie tego typu beczułki rozwarstwiały się, pękały, a przez powstałe szpary do środka dostawała się kolejna porcja wilgoci. Problem z trwałością prochu doprowadził do tego, iż większość młynów prochowych przez ponad połowę czasu zajmowała się nie produkcją nowego surowca, nowego prochu, a restauracją prochu zawilgoconego. Taki proch, o ile był, nie był zawilgocony zbyt mocno, należało na nowo przemielić, na nowo wyfasować, przesuszyć, na nowo go wyfasować. Proch, który był zmoczony, zdążył się rozłożyć, mógł służyć jedynie jako źródło do odzyskania najcenniejszej saletry, którą następnie puszczano już w obrót, niejako na nowo produkując mm, kolejną partię prochu. Gigantyczna zmiana jakościowa i ilościowa w produkcji prochu nastąpiła w wyniku wielkich odkryć geograficznych. szesnasty i tak naprawdę na skalę przemysłową już wiek siedemnasty zasłynął sprowadzaniem doskonałej jakości saletry potasowej bezpośrednio z Indii. Tam złoża tej saletry zalegały w kilku prowincjach dość płytko, wystarczało odgarnąć warstwę ziemi i czerpać całymi worami dobrej jakości saletrę potasową. Oczywiście na całym tym biznesie łapę położyli Brytyjczycy, Anglicy, stąd też oni w krótkim czasie zmonopolizowali handel saletrą i też całym czarnym prochem w Europie. Bo oczywiście w wydatny sposób odbiło się to na budowie potęgi angielskiej. Kolejnym takim etapem przełomowym w historii prochu była już rewolucja przemysłowa i zastosowanie do jego produkcji maszyn. Pierwszym takim światełkiem w tunelu zwiększającym produkcję było pojawienie się znacznie większych, znacznie bardziej wydajnych młynów. Kolejnym bardzo ciekawym i wpływającym w znaczny sposób na jakość prochu wynalazkiem było jego prasowanie.
W osiemnastym wieku ktoś wpadł na dość prosty, ale skuteczny pomysł polegający na tym, żeby tą przecieraną masę, zawilgoconą masę prochową poddać prasowaniu. Ówczesne prasy pozwalały na zastosowanie nacisku około tysiąc osiemset funtów na cal kwadratowy. Pod wpływem takiego zgniatania masa prochowa zagęszczała się mniej więcej dwukrotnie. Efekt był taki, iż zagęszczony proch pozwalał na zmniejszenie ładunków o jedną trzecią. Zagęszczony proch wydawał tyle samo gazów, ile właśnie yy, proch niezagęszczony. Zmniejszenie objętości ładunków pozwoliło, ułatwiło całą logistykę, jednocześnie również wpłynęło na jakość samego prochu. Zastosowanie maszyn dodatkowo sprawiło, iż produkt uzyskiwany w ten sposób był bardziej jednorodny. Owa jednorodność poszczególnych partii wpłynęła również na powtarzalność poszczególnych strzałów. Można było liczyć na to, iż proch będzie mieć te same właściwości, niezależnie od tego, z której beczułki z danej partii pochodzi. Samo prasowanie przysporzyło paradoksalnie dość yy, prostego problemu pod tytułem jak rozbić taką bryłę sprasowanego prochu. Klasyczne mielenie nie wchodziło tutaj już w rachubę. Trzeba było ten proch mechanicznie rozbijać, natomiast nigdy nie udawało się go rozbić na jednakowe kawałki. Trzeba było więc je odpowiednio sortować przy pomocy specjalnie przygotowanych sit. W ten sposób w końcu osiemnastego, na początku dziewiętnastego wieku powstała w miarę zestandaryzowana granulacja prochu. Standardem, jak stało się oznaczanie prochu muszkietowego po prostu jedną literką F. Proch nieco drobniejszy, oznaczany dwa F, przeznaczony był do broni gwintowanej. Prochy trzy bądź cztery F były przeznaczone na podsypkę, ewentualnie do strzelania z pistoletów bądź krócic. Kolejnym takim krokiem w rozwoju prochu było jego polerowanie. Zauważono, iż ziarna, które zostały odpowiednio obrobione poprzez polerowanie. Polerowanie polegające na tym, że proch w bębnach obrotowych ocierał się o siebie przez kilka godzin. Ziarna traciły w ten sposób ostre krawędzie, zmniejszając tym samym swoją powierzchnię. Powierzchnię, przez którą mogły wchłaniać wilgoć. Proch odpowiednio wypolerowany, o odpowiedniej granulacji, odpowiednio sprasowany, zyskał znacznie na swojej sile. Wiek dziewiętnasty był chyba takim złotym okresem rozwoju prochu strzelniczego, w ogóle broni strzeleckiej. Wynalezienie piorunianów, odpalanie kapiszonowe, później pociski Minié, czy w końcu mosiężne łuski i broń odtylcowa stanowiły prawdziwą rewolucję. Głównym pędnikiem nadal pozostawał jednak ten sam zwykły proch czarny. Sytuacja była dużo bardziej skomplikowana i co tu dużo ukrywać, dużo bardziej, dużo gorsza w artylerii. O ile armaty do tam klasycznych, takich dość rozsądnych kalibrów działały bez większych zarzutów, no, przy wykorzystaniu najgrubszych ziaren prochowych, które wówczas miały rozmiar przeciętnego ziarenka ryżu, o tyle armaty większych kalibrów po prostu nie działały. Albo te pociski latały niezwykle słabo, albo po prostu same armaty wybuchały niczym ich średniowieczne pierwowzory. Sytuacja stała się o tyle kuriozalna, że w połowie dziewiętnastego wieku nastąpił olbrzymi postęp w metalurgii. Mimo tego najnowsze, najnowocześniejsze na tamtą czas, na tamte czasy stale nadal nie wytrzymywały strzałów z dużych kalibrów. Armaty wybuchały, raniąc bądź zabijając swoich konstruktorów i obsługę. Głównym problemem stała się zbyt szybka reakcja spalania standardowego prochu wykorzystywanego w karabinach bądź w armatach mniejszych kalibrów. Cały ładunek prochowy ulegał spaleniu, zanim jeszcze pocisk zdążył ruszyć. Nagły wzrost ciśnienia doprowadzał do rozerwania nawet tych najmocniejszych stali. Głównym wyzwaniem technicznym stało się opracowanie wolnych prochów, prochów, które spalałyby się znacznie wolniej. Pierwszym chyba naturalnym odruchem było zwiększanie ziaren prochowych. Eksperymenty przeprowadzone w Stanach Zjednoczonych w latach czterdziestych i pięćdziesiątych dowiodły, iż ziarna prochowe o średnicy pół cala, czyli takie jak kula rewolwerowa, spalały się zdecydowanie wolniej. W tym samym czasie takie ziarno dawało dwadzieścia procent tych gazów, które można było uzyskać z tej samej ilości rozdrobnionego prochu. Zauważono jednak, iż w przypadku dużych kalibrów i ciężkich pocisków efekt końcowy przy opuszczaniu lufy, czyli prędkość początkowa tego pocisku, ulegała jedynie niewielkiej zmianie. Wydłużenie czasu spalania prochu pozwalało na dużo lepszy rozkład ciśnień w lufie, dzięki czemu wzrastało bezpieczeństwo obsługi, żywotność lufy, a także poprawiała się sama trajektoria pocisków. Dalszy rozwój w tym kierunku, już w przypadku ważących nieraz kilkadziesiąt, a często i ponad sto ton armat największych kalibrów, doprowadził do powstania prochów heksagonalnych. Prochów, które miały mm, format wieloboczny, tak, wielościanów. Jednakże głównym ich atutem było sformowanie ziarna w taki sposób, iż w jego środku znajdował się kanalik. Dzięki zastosowaniu kanalika udawało się odpowiednio wydłużyć czas tego spalania oraz zapewnić progresywność spalania tego prochu, czyli ciśnienie wzrastało wraz ze spalaniem takiego ziarna. Takim największym, chyba najbardziej doskonałym przykładem tego typu ziaren był wynaleziony w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku proch do najcięższych dział morskich o średnicy ziarna półtora cala i dość dużym kanaliku środkowym. Proch ten przypominał swoją wielkością stosowane dzisiaj nakrętki do szyn kolejowych, do śrub kolejowych. Takim najbardziej doskonałym przykładem prochu do artylerii ciężkiej był proch brązowy, wynaleziony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku w Cesarstwie Niemieckim. Była to już sama końcówka ery prochu czarnego. Natomiast dlaczego brązowy? No, wynikało to z jego autentycznej barwy. Dla spowolnienia procesu spalania zrezygnowano praktycznie z siarki. Proch ten zawierał jedynie dwa procent siarki, natomiast sam węgiel wykorzystany do jego produkcji pochodził ze zwęglonej, nie do końca zwęglonej słomy. Stąd też taka barwa. Ziarna tego typu, z tego typu prochu były prasowane również w formy wielościanów z kanalikiem w środku. Proch tego typu był wykorzystywany jeszcze przez kilkanaście najbliższych lat do czasu, kiedy został zastąpiony przez prochy nitrocelulozowe. Ostatnim takim udoskonaleniem, które zastosowano do produkcji prochu, było jego grafitowanie. Sam patent na grafitowanie pojawił się w okresie wojny secesyjnej. W wyniku e, odcięcia e, dostaw i praktycznego całkowitego zużycia dostaw saletry z Indii, no, należało poszukać jakichś innych źródeł. Produkcja metodami tradycyjnymi, czyli odpowiednie preparowanie ludzkich i końskich odchodów, były długotrwałe i niewystarczające. W dziewiętnastym wieku odkryto natomiast w Chile gigantyczne złoża saletry, niestety nie potasowej, ale sodowej. Saletra sodowa również nadawała się do produkcji prochów, jednakże ze względu na swoją higroskopijność te prochy były bardzo słabej jakości. Jeden z amerykańskich producentów wpadł na pomysł wykorzystania tejże saletry do produkcji materiału zastępczego, materiału wybuchowego dla kopalni. Materiał nazwany materiałem B był w rzeczywistości zwykłym prochem czarnym, tyle że na saletrze sodowej, a żeby zapobiec yy, nadmiernemu wchłanianiu wilgoci, jego producent wpadł na bardzo proste, oczywiste wręcz rozwiązanie. Podczas polerowania tego prochu do bębnów dosypywano drobniutko rozdrobniony grafit. Grafit osiadał na ziarnach prochowych, tworząc cieniutką warstwę. Warstwę na tyle cieniutką, iż nie przeszkadzała ona rozprzestrzenianiu się płomienia, a jednocześnie zapobiegała nadmiernemu wchłanianiu wilgoci. Wkrótce patent ten zastosowano również w klasycznych prochach czarnych. O perypetiach związanych z organizacją produkcji prochu oraz z całą logistyką zaopatrywania walczących armii i wykorzystaniem na rynku cywilnym prochu czarnego na przestrzeni dziejów opowiem Państwu w następnym odcinku. Zapraszam do jego wysłuchania.